Cześć wszystkim! Wiem, że macie bardzo dużo energii, więc sobie dzisiaj trochę poskaczemy. Jak widzicie, ja już na podłodze mam cztery kartki. Na każdej kartce jest napisana cyfra. Przed kartkami jest takie czerwone kółeczko, ono będzie oznaczać, że zakończyłam ćwiczenie. Także przy tym zadaniu muszą Wam pomóc rodzice oraz muszą Wam przygotować takie kody, według których będziecie skakać. Przeskakiwać z cyfry na cyfrę. Tylko jeszcze powiem, że te kartki, które są tutaj przyklejone na podłodze, one muszą być przyklejone. I fajnie by było, gdyby były ze sztywnych kartek, ponieważ no, jak zaczynamy skakać, one się zaczynają ruszać, a nie chcemy, żeby nam się dzieciaki poprzewracały, więc polecam przykleić i sztywne kartki. Także ja swój kod kładę przed sobą i pokażę Wam, jak to wygląda. 4, 1, 2, 3. Zakończyłam? Zakończyłam. I teraz zmiana kodu. Czyli 2, 4, 1, 3. Koniec. W ten sposób możecie się bawić z rodzicami. Możecie sobie też ułożyć po dwóch stronach te same cyfry i razem z rodzicami skakać. Kto pierwszy przeskoczy, rozszyfruje dany kod. Także miłego skakania!